Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk Digla Ocean Drive. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki pierwszego października na live. Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, witam was w odcinku, gdzie sprzedamy cały ekwipunek, żeby otworzyć jedną skrzynkę. Więc tak to będzie po prostu wyglądało. Sprzedaliśmy wszystko, co miałem odblokowane, plus tutaj zostały jakieś tam tańsze skiny, więc mamy sto dziewięćdziesiąt sześć złotych. sto dziewięćdziesiąt sześć złotych, otwieramy za to jedną, jedyną skrzynkę. No i zobaczymy, w którą stronę podąży odcinek. Najlepszym kodem na stronie oczywiście pamiętajcie, że jest kod Wowka, tutaj dziesięć procent więcej przy wpłacie, dwa dziesięć na start, no i możliwość dostania jednego z tych oto gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. Więc schodzimy sobie na dół, żeby otworzyć tą jedną, jedyną skrzynkę. Będzie to skrzynka agenta, sto dziewięćdziesiąt pięć złotych aktualnie. No skrzynia urosła naprawdę niesamowicie względem tego, co było rok temu na przykład. No to jest naprawdę ogromna różnica. Szanse też są ogromne na trafienie tutaj tych lepszych agentów w porównaniu do innych skrzynek. Więc kliknijmy to i sprawdźmy, czy ten odcinek będzie szczęśliwy, czy jednak będziemy musieli walczyć po prostu w gorszym budżecie niż mamy aktualnie. Więc trzy, dwa, jeden, zero. Skrzynia agenta decyduje o losie dzisiejszego odcinka, moi drodzy. Czyżby to był jakiś fajny agent? Tak jest, moi drodzy. Mamy pięknego agenta, więc skrzynia agenta zdecydowała się, że nam pomoże. Że nam pomoże po prostu w dzisiejszym odcinku. Mówi, kurczę, Wowka, dzisiaj kosa jest twoja. Dzisiaj koska jest twoja. Skrzynia sto procent na kosę. Hmm, czy my chcemy po kolejne skrzynię z agentem? Kurczę, kusi mnie. Kusi mnie, żeby zrobić coś takiego, no nie? Czyli bierzemy sobie tak, dwóch agentów, to jest trzysta dziewięćdziesiąt złotych, wrzucone na zespołowe dwa na dwa. Też mega szybka bitwa, mega szybka odpowiedź, mogąca też sporo namieszać, bo by wystarczyło nam praktycznie na to, że pójść pewnie po rękawice. Więc tworzymy właśnie coś takiego. Był tam jeden chętny przeciwnik, niestety nam uciekł, znaczy sojusznik, sojusznik był chętny, nie przeciwnik. Więc zaczynamy te szybkie dwie skrzynie, łącznie cztery na całą bitwę, nie co ja gadam, cztery, osiem łącznie na całą bitwę, dobra, mój sojusznik Rosso zdobywa mocnego agenta. Nie. I teraz ja chyba zdobywam mocny... No i co ja wam powiem? Co ja wam powiem, moi drodzy? Mogło być fajnie, lecz wszystko zepsułem. Tak też bywa, nie ma co się smucić, no ale faktycznie... Ej, czekajcie, sześćset siedemdziesiąt cztery? Nie no, plus sto. Byłaby koska, co? Byłaby koska. Mm. Czekajcie. sześćset siedemdziesiąt... Yy, ile?
Cztery na osobę. Plus ja miałem, wystarczyłoby. Wystarczyłoby, moi drodzy, na to, żebyśmy mieli kosę, żeby poszło nam dokładnie tak samo jak moim przeciwnikom, więc warto, kurczę, było spróbować, warto. Nie poszło, to nie poszło, ale spróbować było warto, bo jak widzicie, no próba mogła być naprawdę mega, mega udana. Więc zostaje nam to osiemdziesiąt dziewięć złotych, z którego no musimy jak najlepiej skorzystać. I na przykład byśmy zrobili to coś takiego, to nie wiem, czy to by było dobre. To mogło być troszeczkę nadgłupie, ale jakby wyszło, jakby wyszło, jakby poleciały te lepsze płyty, to kto wie, kto wie, czy znowu byśmy nie poszli po skrzynkę właśnie z agentem. Może to jest właśnie ta metoda, której szukamy dzisiaj. Więc jest pierwszy sojusznik, który ucieka. No nie wiem, o co chodzi z tymi sojusznikami, oni tutaj wbijają, uciekają, więc zrobimy, patrzcie to w ten sposób. Tutaj wrzucamy bota, tutaj wrzucamy bota, no i czekamy na sojusznika. No i właśnie się trafia, tak myślałem, że tak będzie, że ktoś tutaj po prostu
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
wbije, więc bito, o kurde, bardzo fajny sojusznik. No takich to ja mogę mieć zawsze. Takiego, takich sojuszników to ja zawsze biorę. W ciemno, słuchajcie. W ciemno taki sojusznik to nie, to jest gość, to jest naprawdę gość, który myślę, że zrobił to battle. Mimo wszystko, że zostało te pięć skrzynek, myślę, że on zrobił to battle. My poczekajmy, popatrzmy, czy komuś uda się również trafić taką mocną płytę, w co wątpię, bardzo, bardzo wątpię. Ale da radę w sumie też zrobić troszeczkę to słabszymi płytami, ale też wątpię. Też wątpię, że im to się uda. To będzie, moi drodzy, nasze zwycięstwo, e, które da nam mały krok e, w kierunku, którym zmierzamy. Więc zdobywam, zdobywam tutaj jeszcze dosyć fajną płytę na koniec. O kurczę, tego to zazdroszczę, tego to zazdroszczę, że też mu to siadło. Żebym ja jeszcze to zdobył, no to jeszcze by było lepiej. No wiadomo, nie ma co tutaj przesadzać i być jakimś nie wiadomo jak pazernym. Nie, więc płyty teraz może zboostowane, a może jesterowe płyty. Coś, co robimy naprawdę bardzo rzadko. Chyba nawet nie robiliśmy na zespołowych dwa na dwa mm, jesterowych płyt, ale idealnie byśmy mieli, zobaczcie, pod dziesięć tych zboostowanych. Dobra, mamy pod idealnie pod dziesięć zboostowanych, potem najwyżej zrobimy jesterowe i jeszcze raz zespołowe dwa na dwa. Dokładnie tą samą metodą, czyli wrzucimy sobie dwa boty jako przeciwników, no i na sojusznikach chwilę odczekamy, żeby nam się trafił, więc dokładnie tak samo jak w bitwie poprzedniej. Zobaczymy, czy to zadziała i zobaczymy, czy w ogóle ktoś do nas dołączy, ktoś, czy ktoś będzie chętny w ogóle na te poboostowane, no bo na te standardowe, no to naprawdę bardzo, bardzo szybko to poszło. No i jest nasz, słuchajcie, sojusznik, który zdobywa praktycznie najmocniejszą płytę dostępną w skrzynce, więc kolejny raz bardzo solidny tutaj sojusznik.
Tylko pamiętajcie to, e, że boost tych skrzynek podnosi najbardziej właśnie szansę na tą płytę, więc to jest bardzo prawdopodobne, że to nie jest ostatnia taka płyta, więc tutaj naprawdę musimy być czujni. Się pojawia właśnie, się pojawia, ale bardzo do, po, po bardzo dobrej stronie, po najlepszej stronie się pojawiła. Oj, teraz oni zdobywają. Więc widzicie, to nie jest takie hop siup, że zdobyliśmy prawie najlepszą płytę i że zaraz zwyciężymy, tak jak to było w bitwie tej na standardowych, tylko tutaj naprawdę są duże szanse na te płyty. Nie, więc no do samego końca niestety, ale musimy tutaj się martwić o te zwycięstwo, szczególnie, że różnica jest tak mała, że aktualnie przechodzimy niestety na nie, bez zielonego oznaczenia. Czy to wystarczy? Niestety nie wystarczyło. Minimalne różnice zdecydowały o tym, moi drodzy, że odnieśliśmy właśnie porażkę. O tym mówiłem, moi drodzy. O tym właśnie mówiłem, że tak może być. Weźmy sobie połowę punktów. Dobra, i teraz prawy. Niestety nie. Niestety nie. dziesięć osiemdziesiąt. To jest wystarczające. To jest wystarczające, żeby wziąć jeszcze jedną tą płytę na zwykłe cztery. Kurczę, te moje taktyki coś ostatnio wychodzą. Wychodzą, bo wychodzą, tylko te takie endgame'owe, te ostatnie etapy po prostu przestają mi wychodzić. Nie mam co do tego szczęścia, co do tych takich ostatnich bitw. No trzeba coś z tym zrobić, kurczę, trzeba coś z tym zrobić, ale nie ma co. Dobra, wrzucam. Nie będę tutaj wam, wiecie, przedłużać tutaj czasu odcinka. Nie, jak nie zwyciężę, to nie, więc klikam sobie i czy mamy zwycięską płytę, moi drodzy? Raczej niestety nie. Więc jest to porażka. No i co? Dzięki wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie, siema i cześć.